Szanowni Państwo, zostało tutaj w szerokim zakresie zostało naruszone prawo. Została udaremniona interwencja poselska, osoby przybrane przeze mnie do czynności wynikających z pełnienia mandatu posła w zakresie interwencji poselskiej. Te osoby zostały z zastosowaniem środków przymusu bezpośredniego zostały wyprowadzone,
Bezpośrednio.
I nie było dowódcy akcji.
częściowo wyniesione z budynku ministerstwa, gdzie, uwaga, przez godzinę i kwadrans nie doczekałem się asysty policyjnej, którą wzywałem. Więc macie Państwo z dykty, mchu i paproci w pełnej krasie, żeby nie powiedzieć krasce, bo siedzieliśmy w gabinecie nieobecnego ministra Kraski. Pani minister Sójka też się gdzieś zdematerializowała. Jedna rzecz, nie wiem czy dobra, czy gorsza, udało nam się tą interwencją odwołać zaplanowane na dzień dzisiejszy spotkanie. Dostaliśmy w ekspresowym tempie dwa pisma aż w czasie. Czy pani ma, pani Kaju, w czasie tej interwencji?
Tak. Ktoś ma, Monika ma, której jeszcze nie puścili.
Różowa, jeszcze jej nie wypuszczono.
Nie, nie, nie.
Tak została jeszcze tam pani Monika?
Bo w tej chwili obrońcy życia, jak groźni terroryści, są legitymowani i przeszukiwani przez policję na dziedzińcu ministerstwa.
Nie są legitymowani i przeszukiwani i wzywani przez prokuraturę ludzie, którzy tu w tym resorcie łamią prawo na kilku poziomach jednocześnie. Pierwszy poziom taki, powiedziałbym, prawno-organizacyjny, że zespół do spraw rozszerzenia praktyk aborcyjnych proceduje w sposób zastrzeżony, tajny, poufny, zakonspirowany. I to jest łamanie prawa. A samo podżeganie do tego, żeby prawo naruszać w zakresie ochrony życia, która choć ułomna, jednak w Polsce funkcjonuje, również jest przestępstwem. Osobnym przestępstwem jest utrudnianie bądź uniemożliwianie pełnienia mandatu posła w zakresie na przykład interwencji poselskiej, co dzisiaj miało miejsce. Mamy tę teczkę?
Jest inna koleżanka jeszcze.
Teczka jest jeszcze legitymowana.
Jeszcze teczka jest legitymowana.
Tak, czekamy.
Tak.
Monia jeszcze jest na dziedzińcu, tak?
Tak.
A gdzie one poszły?
Dokumenty zostały. No to są dokumenty, które...
Gdzie one poszły?
Tak. Szanowni Państwo, ten resort, ten budynek, przed którym się znajdujemy, to jest instytucja o charakterze zbrodniczym, w sensie wcale nie literackim, nie publicystycznym, tylko w sensie kodeksowym, norymberskim. Norymberskim. Z tego budynku wychodziły dyrektywy do działań i zaniechań w ostatnich latach pod pretekstem walki z mniemaną pandemią, które doprowadziły do blokady systemu lecznictwa w Polsce, co doprowadziło do przedwczesnych zgonów ćwierć miliona Polaków i statystyki rosną. Więc instytucja zbrodnicza. Dlatego nie dziwi nas, że w tej zbrodniczej instytucji, której stosunek do zdrowia, dobrostanu i dobrobytu, zdrowia życia Polaków tak jasno jest określony jako pogardliwy, że w tej instytucji knuje się na zgubę nienarodzonych, że w tej instytucji właśnie mali Polacy ze strony tej instytucji, mali, tak mali, że jeszcze ich nie widać, że jeszcze nie ma ich na świecie, nie mogą zabrać głosu w swojej obronie, że z tej instytucji mogą się spodziewać nowych dyrektyw, które, jak podejrzewa pani prezes Godek, nabiorą, przyjmą kształt rozporządzenia ministra na podstawie tych dyrektyw, które gremium, które dziś miało się tu zebrać, opracowuje. Czyli powiedzmy tak ludzkim językiem, że ministerstwo jest na etapie opracowywania, przepraszam, dupokrytki pod nowe rozporządzenie, które ułatwi, rozszerzy, naciągnie jak gumę, naciągnie ramy prawa o ochronie życia w Polsce. A jeśli mali Polacy, ci najmniejsi, najbardziej bezbronni, nie są bezpieczni, to nikt z nas nie powinien, nie może czuć się bezpiecznym. Pani doktor Radkowska, która nas opuściła z innych konieczności już przed godziną, pani doktor Radkowska zwraca uwagę na to, że równolegle niejako z rozmiękczaniem tych granic prawa w zakresie ochrony życia poczętego, rozmiękcza się też wstępnie kategorie odnoszące się do życia dobiegającego kresu, życia osób chorych, niedołężnych, starszych, przez wprowadzenie, pani Kaju, jak to pani doktor Radkowska mówi, kategoria terapii daremnej.
Terapia daremna.
Daremna terapia, tak, że mają być uregulowane kwestie właśnie daremności czy niedaremności terapii. No zwróćmy uwagę na to, że tak jak w wypadku terminacji ciąży z przesłanek, jakimi byłoby zagrożenie życia matki, tak samo i terminacja terapii osób starszych czy dojrzałych, no to są rzeczy, które tradycyjnie w naszym kręgu cywilizacyjnym podlegały osądowi medyka, lekarza.
Lekarza. Sumienie lekarskie, etyka lekarska, przysięga Hipokratesa to jest coś, co coś kiedyś znaczyło. Teraz już nic nie znaczy i w związku z tym pojawia się gąszcz przepisów, które dostarczać będą pretekstu do tego, żeby życia ludzkiego nie szanować.